Witam na targach TSW Kielce 2026 na stoisku LS Tractor. Prezentujemy tu naszą ofertę ciągników o mocach od 24 do 101 koni mechanicznych. Wśród sadowników największą popularnością cieszy się nasz model MT3.60 o mocy 57 koni mechanicznych. Jest to ciągnik kompaktowy, bardzo skrętny, wyposażony w klimatyzowaną i ogrzewaną kabinę. Został on wyposażony w trzypunktowy tuz, jego udźwig to 1250 kg, a także hydraulikę. W standardzie mamy 4 wyjścia z tyłu i 4 z przodu. Z kolei wśród warzywników największą popularnością cieszy się model MT7 101 o mocy 101 koni mechanicznych. Jest on wyposażony w biegi pełzające, potrafi jechać z prędkością minimalną 150 m na godzinę. Jego ogromną zaletą jest także tylny tuz wyposażony w panel sterowania elektrohydraulicznego wraz z opcją automatycznego poziomowania. Oferta LS Tractor to również bardziej kompaktowe ciągniki, czyli przykładowo LS XJ25 o mocy 24,4 koni mechanicznych, MT1 25 o mocy 24,7 koni mechanicznych, model MT3.40 o mocy 40 koni, a także większe modele, czyli XU o mocy 68 koni, MT5 o mocy 73 konie oraz MT7 o mocy 101 koni mechanicznych. Wszystkich zainteresowanych ofertą LS Tractor zapraszam na naszą oficjalną witrynę internetową LS Tractor Polska.